Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, dzisiaj przed nami szóste przykazanie, które może brzmieć dla nas dość surowo. Nie cudzołóż. Dla wielu jest to formuła, którą znamy z katechizmu i z Bożych przykazań, ale sens wydaje się dzisiaj ograniczony do konkretnego aktu lub też inaczej zakazu moralnego. Tymczasem myślę, że to wezwanie jest zdecydowanie szersze, bowiem dotyka tożsamości osoby. Dotyka też znaczenia ciała oraz sensu wierności. Mówi o godności relacji i tego, co to znaczy w ogóle kochać kogoś naprawdę, a nie tylko korzystać z niego na chwilę. Jeśli chcemy rozumieć to przykazanie w dwudziestym pierwszym wieku, sądzę, że powinniśmy wyjść poza listę co dozwolone, a co nie i spojrzeć w głębiej. Spojrzeć na to, co Kościół i tradycja wkładają w ochronę miłości jako daru. Serdecznie zapraszam. Droga siostro, drogi bracie, ciało człowieka nie jest jedynie biologicznym materiałem. W myśli biblijnej i w teologii chrześcijańskiej ciało to forma osoby, to wyraz tożsamości. Dlatego każde użycie ciała drugiego człowieka, które redukuje go do środka przyjemności, do przedmiotu, jest sprzeniewierzeniem się prawdzie o samym człowieku. I to prawda, której nie da się tak łatwo wtrącić we współczesne kategorie wolności czy konsumpcji, bo wolność nie oznacza prawa do wszystkiego, jeśli wybór ignoruje godność drugiego człowieka. Szóste przykazanie staje się dla mnie i dla ciebie obroną, obroną każdego z nas przed instrumentalizacją. Najpierw popatrzmy na rys historyczny. To przykazanie chroniło instytucję małżeństwa jako przestrzeń, w której seksualność ma wyrażać wierność, odpowiedzialność, a także otwartość na życie. Jednak dziś mamy do czynienia z olbrzymią przemianą kulturową. Słyszymy bardzo często o relacjach bez zobowiązań, powstają aplikacje randkowe nastawione na szybkie spotkanie. Niestety jest łatwo dostępna pornografia, media, które upraszczają intymność do obrazów. Myślę, że w takim kontekście pytanie brzmi nie, czy ktoś złamał regułę, ale czy nasza kultura uczy nas czegoś o miłości, co pomaga nam rosnąć w człowieczeństwie, czy raczej niszczy ten właściwy obraz. Szóste przykazanie mi i tobie odpowiada. Miłość to budowanie osoby. Miłość jest wiernością i wzajemną odpowiedzialnością. A to Wymaga niewątpliwie czasu, zauważania drugiego w swoich decyzjach i czasem rezygnacji z natychmiastowej gratyfikacji. I z takiego punktu widzenia teologicznego chrześcijaństwo wielokrotnie podkreślało, że akt seksualny w oderwaniu od miłości będzie stawał się jedynie narzędziem. Jan Paweł drugi w swoich rozważaniach nad ciałem i seksualnością mówił dużo o godności ciała jako powołaniu do daru z siebie. Ta idea nie jest tylko utopią, ale stanowi praktyczne wskazanie. Prawdziwa intymność zakłada bowiem wzajemne oddanie, a przede wszystkim otwartość na życie. Gdy te elementy znikają, pozostaje pustka, próżnia, która może ranić. To nie znaczy, że każdy błąd w sferze seksualnej od razu musi być piętnowany w sposób publiczny, czy też mówią, mówić o osobach, które uległy pokusie, że są gorsze. Absolutnie nie, nie chodzi o to. Chodzi o to, abyśmy sami w prawdzie stanęli i zrozumieli konsekwencje naszych wyborów dla nas samych, ale też te wybory często mają konsekwencje dla innych. I to byśmy chcieli wejść w drogę naprawy i uzdrowienia, a nie potępienia, abyśmy chcieli szukać właśnie w tym wskazaniu przykazania ratunek, bo współczesne wypaczenia nie dotyczą tylko samych aktów, ale całej kultury relacji. Zobaczcie, pornografia naucza wielu młodych ludzi, że intymność to zestaw obrazów do konsumpcji, często bez kontekstów emocjonalnych, bez odpowiedzialności, bez wejścia w normalną codzienność, w życie. I to prowadzi do wielu problemów, bo wypaczone oczekiwania wobec przyszłej żony czy przyszłego męża, czy też trudności z bliskością, znieczulica na urazy drugiej osoby, to jest fakt. Badania, które są dostępne z dziedziny psychologicznej, do których warto odnosić się z ostrożnością i zdrowym sceptycyzmem, wskazują na korelację między nadmiernym korzystaniem z treści seksualnych a problemami w, w związkach, w relacjach. I tu potrzebna jest uczciwość, bo nie każde spojrzenie na zdjęcie jest od razu grzechem, ale systematyczne używanie tych obrazów, pornografii jako źródła edukacji czy ucieczki emocjonalnej niszczą nas, wypaczają nam właściwą relacyjność. Inne wyzwanie to też stawianie wolności w takim kontekście romantycznym. To znaczy wolność wyboru stała się często synonimem braku zobowiązań. Na krótką metę to może wydawać się nam bardzo atrakcyjne. Zobaczcie, no w końcu brak zobowiązań oznacza brak e, odpowiedzialności, nie trzeba się hamować, ale odpowiedzialność to też jest dla mnie i dla ciebie jako katolika źródło sensu.
Wierność uczy nas pokory, uczy nas trwania, uczy nas naprawiania, przebaczenia. Gdy uczymy się stopniowo braku wytrwałości, to tworzymy nową kulturę, w której łatwo ranić, równie łatwo odchodzić. Co widzimy? Szóste przykazanie nam przypomina wolność, która nie uwzględnia dobra drugiego człowieka, a jedynie swoje własne, jest fałszywa. Nie można też, moi drodzy, pominąć tematu zgody oraz granic. W dyskusjach o moralności seksualnej sądzę, że niestety często pomija się podstawowy element. Każda intymność wymaga świadomej zgody i zawsze wzajemnego szacunku. Brak zgody to przekroczenie, które ma poważne konsekwencje, oczywiście natury prawnej, ale przede wszystkim te konsekwencje moralne i duchowe. Przykazanie szóste jest jasne w potępieniu przemocy seksualnej. Każde, każde użycie drugiej osoby bez jej zgody to pogwałcenie jej godności i pogwałcenie jej wolności. W praktyce oznacza to potrzebę edukacji na temat granic, na temat komunikacji i poszanowania, zwłaszcza wobec kobiet, aby nie instrumentalizować nigdy kobiety, aby szanować ją, aby ją wywyższać, aby pokazywać, jak wspaniałe są kobiety. Ale jest jeszcze wymiar duchowy, czystość serca. W Ewangelii Jezus mówił o pożądliwości serca jako o czymś, co może ranić równie mocno jak czyn. Rozróżnianie między myślą a czynem nie ma tu celu karzącego, ale myślę, że jest też dla naszych dusz terapią, bo chodzi o to, aby zmieniać sposób patrzenia, pragnienia, ale też naszą wyobraźnię. Mamy oczyszczać wyobraźnię i serce. To nie jest surowa asceza dla ascetów, ale to droga do kreowania pełniejszej miłości, do takich praktyk duchowych, to znaczy modlitwa, post, sakrament pokuty i pojednania, to też rozważanie Słowa Bożego. One nam pomagają przekształcać nasze pragnienia, nasze, hamować nasze fałszywe, złe namiętności i odnajdywać kierunek, który prowadzi od instrumentalizacji do daru, od egoizmu do dawania siebie więcej we wspieraniu i w ofierze z samego siebie. Skoro zatem, moi drodzy, mówimy o takiej praktyce, myślę, że warto wskazać, co konkretnie warto czynić. Chciałbym, aby to miało taki charakter refleksji, ale prowadzącej ku pomocy, ku formacji. Budujmy relacje powoli, bo kiedy żyjemy w czasach fast, szybkie spotkania i natychmiastowe odpowiedzi, warto ćwiczyć taką stopniowość.
Naprawdę poznawajmy siebie poprzez rozmowy wartościowe, poprzez obserwowanie siebie nawzajem, własnych reakcji, jak to się reaguje w trudnych sytuacjach. Ja sądzę, mimo że nie mam takiego doświadczenia jak wy, bo jestem samotny, że to jest coś, co mocno buduje zaufanie. Ustalajcie jasno granice. Zarówno osoby samotne, jak i pary powinny rozmawiać o tym, co dla nich znaczy intymność, jakie są granice, jakie są, jakie konsekwencje niesie ich przekroczenie. Bo pewne granice też są ważne, aby były wypowiedziane. To też forma wzajemnej troski i klarowności. Moi drodzy, może to będzie kontrowersyjne dla niektórych, ale wzywam i proszę o mądrą edukację seksualną. Szukajmy źródeł, które uczą o seksualności przede wszystkim w kontekście emocji, odpowiedzialności i duchowości. Nie tylko w kategoriach techniki. Rozmawiajmy z rodzicami, z katechetami, ze specjalistami. To jest ważne, abyśmy siebie znali, abyśmy też wiedzieli, że emocje nigdy nie są złe, ale nam o czymś mówią. Ograniczajmy też ekspozycję na treści pornograficzne. Jeżeli ktoś zauważa w sobie, że używa pornografii jako nauki albo jako ucieczki, to warto też poprosić o pomoc. Najpierw oczywiście w sakramencie pokuty i pojednania, ale czasem to nie wystarczy. To nie jest, moi drodzy, hańba, ale to rozsądna forma dbania o własne życie i o stwierdzenie tak, zaszedłem za daleko, mam już problem. Praktykuj też czystość serca w swoim życiu, ale nie poprzez wstyd, lecz przez wewnętrzną kulturę, przez osobistą refleksję, jak już mówiłem, modlitwę, czytanie tekstów, które będą ukazywały Ci miłość jako dar, które będą Cię prowadziły do formowania w swoim życiu takiej miłości. Bo czystość to nie jest negacja seksualności, bowiem ona jest darem, ale to jej pełniejsze urzeczywistnianie w swoim własnym życiu. I w końcu wierność i towarzyszenie. Myślę, że dla małżeństw regularna rozmowa z innymi parami, a także powiązanie to z modlitwą jest niezbędne, jest wartością dodaną. Dla osób samotnych budowanie przyjaźni, wspólnoty, które pomagają w formowaniu dojrzałych relacji, a w co w konsekwencji buduje dojrzałą miłość. I oczywiście, moi drodzy, myślę, że zwłaszcza dla dzieci i młodzieży niezbędna jest edukacja o zgodzie i przeciwdziałaniu przemocy. Twórzmy takie środowiska, w których zgoda jest naturalnym elementem relacji, zaś przemoc będzie surowo potępiana i zgłaszana w każdej sprawie. To także troska o edukację prawną i o to, abyśmy nigdy nie zapominali, że ofiary wszelkiej przemocy, jakiejkolwiek fizycznej czy seksualnej, są zawsze i powinny być pierwsze. To dla nich powinniśmy budować przestrzeń bezpieczeństwa, szacunku i po prostu wejrzenia z empatią na ich wielką krzywdę. Warto pracować też, moi drodzy, nad dialogiem lub, gdy to konieczne, poszukać profesjonalnej pomocy.
I sądzę, że nie jest tak źle, bo mamy wspaniałą kulturę, która promuje też integralność. To oznacza, że odrzucamy wszystkie formy uprzedmiotawiania, wybieramy to, co właściwe, porzucamy takie reklamy, takie media, taki dialog publiczny, który promuje niewłaściwy język. Po co tym się karmić, moi drodzy? W jakim celu? Żeby się denerwować? Praktykujmy zatem miłosierdzie wobec siebie i innych, bo każdy z nas, owszem, jesteśmy tylko ludźmi, czasami popełniamy błędy, te mniejsze. One są do przebaczenia. Droga przemiany nie jest linią prostą. Ważne jest, aby nie zatrzymać się w takim wstydzie, ale szukać konkretnej przemiany w swoim własnym życiu, abyśmy naprawdę z, pod, z podmiotowością traktowali każdą osobę, abyśmy wyka- wykazywali w sobie taką empatię wobec wszystkich osób, wobec cierpienia drugich osób, abyśmy nie byli zamknięci sami w sobie, bo też nie chodzi o taką czystość seksualną, ale też czystość serca. Moi drodzy, Kościół w tym kontekście nigdy nie proponował i chyba nie zaproponuje bardzo prostych recept, tylko proponuje drogę prawdy i drogę nawrócenia, abyśmy mogli budować z Bogiem w sobie czystość. Jesteśmy wezwani do tego, abyśmy tworzyli miłość uzdrawiającą, a nie miłość potępiającą. To oznacza, że, moi drodzy, ja i ty jesteśmy wezwani do budowania ochrony i bezpieczeństwa dla każdego, wspierania osób, które zostały zranione w jakikolwiek sposób, a także tworzenia takiego środowiska, które będzie miało świadomość, czym jest prawdziwa miłość. Wreszcie szóste przykazanie ma dla nas konkretny wymiar nadziei. Nie jest to tylko zakaz, ale to wezwanie do pełni życia. Bo tam, gdzie miłość jest wierna i odpowiedzialna, człowiek będzie rósł. Nie tylko będzie rozwijała się jednostka, ale jako osoba powołana do daru będzie rósł. Czystość i wierność uczą nas, że nasze ciała nie są jednorazowymi narzędziami przyjemności, ale stanowią język, który mówi o zobowiązaniu, o wierze. Kiedy uczymy się czytać ten język, odkryjemy, że największa wolność wcale nie polega na możliwości robienia wszystkiego, ale polega na kochaj i dopiero rób co chcesz. Polega na mądrości wyboru dobra, które buduje. Kochani, szóste przykazanie: nie chcę Ciebie okraść z radości, lecz chcę Ci przywrócić autentyczność tej radości. W świecie różnych impulsów, szybkich decyzji i natychmiastowych gratyfikacji, szóste przykazanie przypomina mi i Tobie.
Miłość trwa, bo ktoś decyduje się trwać. I ta decyzja jest prawdziwym początkiem szczęścia. Nie jako jakiejś przyjemności emocjonalnej jedynie, ale jako pełni życia, które obejmuje dar, które obejmuje odpowiedzialność, ale też piękno wzajemnego, stałego oddawania się i wsparcia. Mam nadzieję, że te treści choć trochę pomogły Ci zrozumieć, o co chodzi w szóstym przykazaniu pod kątem takim teologicznym. Naturalnie wiemy z Ewangelii, kto pożądliwie patrzy na zamężną kobietę, już z nią grzeszy, mówi Jezus. Dlatego dbajmy o wierność swoim żonom, swojemu powołaniu, o to, aby te relacje, które tworzymy, aby je stopniowo budować i dopiero jeżeli już dostąpimy tego błogosławieństwa Bożego, wchodzić właśnie w związki małżeńskie i niech ta miłość jeszcze bardziej tam się rozwija. Bo samo wejście w związek małżeński to jest dopiero początek drogi. Bóg ciągle chce nas prowadzić ku czystości, nie tylko małżonków, ale ludzi samotnych, księży, zakonnice, wszystkich. Bo czystość to droga, w której naprawdę człowiek jest szczęśliwy i prawdziwie wolny. I tego z całego serca wszystkim życzę sobie także. A jeżeli ten odcinek Ci się podobał, prześlij go dalej i zapraszam do tego, aby polubić, skomentować, jak Ty rozumiesz szóste przykazanie. Niech Was strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych. Z Panem Bogiem.